I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you anyhow.
Siemano, cześć, ja jestem Fearty i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Thief Out of the Shadows. Kontynuujemy, mam wielką nadzieję, że wyląduję dokładnie w tym samym miejscu, gdzie zakończyłem poprzedni odcinek, zaraz się przekonamy. Po ukończeniu rozdziału otrzymasz nagrodę w zależności od swojego stylu gry. Fajnie. O, jesteśmy dokładnie w tym miejscu, gdzie sobie zakończyliśmy. E, za nami ściana, ponieważ przywędrowaliśmy tutaj na takim haku, na którym teraz sobie wędrują ciała zmarłych, czy też zajebanych, nie wiem, nieważne, tutaj są, jest strażnik. Zostawmy go, idziemy.
Whoa, hey, one at a time.
Pojedynczo nie przepychać, a ktoś tam widzę ma kurewsko zajebiste poczucie humoru.
Bells is a copper.
Oj.
It's a ring for, you know, gentleman's finger.
Are you winding me up?
No, no.
Trup.
Some people have stuff like that. Well, the rich, anyhow. Didn't you know? Helps with getting it up or something. My brother, Daniel, knew a blossom.
I don't care if your mother's got the fucking clone, she's not coming to live with us.
She said if you're in a pinch, you could use pig gut, tied in a knot.
I'm here with my hands on a dead man's arse, and you're telling me about your brother tying his dong in a knot?
Now, the pig guts, not... Don't be having a go at my brother. Passed on.
Yeah, I'm not surprised.
Okej, przyszedł jakiś szef.
You take a general sir.
General.
I should give Raj, wife, uh, widow, the good news.
Generał przyszedł sobie.
He always said she hated him. She might need a bit of consolation.
There you are.
Uh, excuse me, sir.
What did this body have on it?
Uh, nothing.
Zła odpowiedź.
Nothing.
No, I was just going to get another body when you came in and took it away.
You know, I don't ask for much. Respect. Stiff drink. Gold.
Okej, będziemy musieli go ukraść.
And for my men to do what they're fucking told. Put his body in the furnace and check it for coin.
Ale ma fajną minikuszę.
No point in wasting a bolt.
Ty, ty, ty.
Robbing the dead of their valuables and their dignity. A thief taker general
Okej, idziemy. Ej, widzieliście? Tu coś mryga, a ja tego nie zauważyłem.
Time to steal that.
Pierścień. A przy okazji musimy ukraść ten pierścień generałowi. Tak będzie łatwiej.
Do it.
Jep, jesteśmy na górze.
That was three days. Pay up.
Bet was until the general beats not how many murders there.
On sobie tutaj będzie.
Double or nothing. Hope it's not.
Mogę go okraść? Ma coś? Nie ma. A i tak go okradnę. Znaczy nie, nie, nie obiję go. Obiję go. A tamci ani nie drgnęli, na pewno. Patrzcie, czekajcie. Serio? Kurczę, chyba mnie... Czekajcie. Zobaczyli mnie czy nie? Chyba nie.
My neck aches.
Dobra, fajnie, udało się. Na wielkim farcie miałem cudowne szczęście, że mi się akurat to udało, no ale udało się, nie? No to już możemy sobie spokojnie tutaj wyjść. Pod warunkiem, że oni tego nie usłyszeli. No okej, idziemy. Nowa mapa F jeden. Zobaczmy. Tutaj przyszliśmy, czy nie tędy? Pyk, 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 pyk. Idziemy. W lewo. Delikatnie i po cichutku w dół. I dopadnijmy tego generała, bo już go tu słyszę, że on sobie tu gwiżdże.
That's a strong box. Another of the Baron's improvements, perhaps. It'll crack like any other.
Fajnie. Przy okazji bym chciał po prostu zgasić światło, ale nieważne. Obróć, W S zmień. Aha, w taki sposób.
Nie tak, pewnie to będzie tak. Oj, ej, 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 czekajcie, bo się zakręciłem. Tak. Nie tak, w drugą stronę. O właśnie. Jap. To nie było zbyt trudne.
Nobles never miss an opportunity to admire their own crest.
Bierz to! Ej, ale tam jeszcze ten. No bo myślałem, że będzie.
Get this door open!
Czekajcie, jeszcze zabierzemy to.
Break it down if you have to! Thief!
To.
I have the ring and a new best friend.
Nie dopadnie mnie tak szybko.
But it's not over until I get out of here.
Idziemy tutaj. Ale szybko działałem, nie? To była, kurczę, kozacka akcja. No, jest. Kolejny. Jest i trzeci. I teraz czwarty pyk. O kurczę, tu jest.
Swear I heard the general
Was. Better off out here.
Okej, udało się.
I'll go in. You owe me better.
Zabierz to i idź sobie.
What's next?
Super. O kurczę.
I wonder what they put in the stew.
Zgasimy tą pochodnię, co nie? On się wtedy troszkę zainteresuje pewnie.
I'd sneak out here to hunt the big rats when I was younger.
Dlaczego nie mam wskaźnika?
It was abandoned back then.
Since the Baron moved all industry across the river to Cinderfall, it's occupation, they call it.
Nie miałem wskaźnika, widzieliście? Zainteresuj się, że tu nie ma światła. Dwóch ich tu jeszcze jest.
Or metal and misery, you'd hear them say down the taverns. Oh, before we made it a crime to live off enough.
Wiem co, patrzcie.
At least the dead
To chyba pomoże na tą... Nie, nie pomogło. O kurwa. Jeju, ile ich tam było, jak się zczaili, kurczę. Nagle wszyscy, tak. Proszę cię, nie idź tutaj. Okej. Jeju, jak ja farcę.
I wonder what they put in the stew.
Dobra. I teraz strzała wodna tutaj, on się powinien kapnąć. W jaki kurczekolwiek sposób. No zczaj, że jest niezapalony, no jeju. Okej, tak też to mogłem rozwiązać. Spoko, udało się. Teraz po rynnach i do góry. Ale najpierw tutaj mak.
Sounds like the men finally found the switch.
Nacisnę G, to odnawiam koncentrację. To się przydało w tym momencie. Do góry, siup, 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 siup. Fajnie, że teraz w takim momencie, gdzie się wspina, yy, koleś zmieniają po prostu kamerę na niżej. Dobrze, że się złapał, bo myślałem, że się nie złapie. Okej, słyszycie alarm? Wszyscy zaalarmowani, ktoś tam bije w rondel.
Intruder in the works. He's stolen something from the general. Earn your friggin' coin.
Pewnie ja teraz spierdolę i idę kolesiowi. O kurde. Zobaczył mnie. Zobaczyli mnie. Zobaczyli mnie, zobaczyli mnie. Mogę wyjść tam do góry? Na szafkę jest. Tu mnie chyba nie znajdą. Ha, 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 ha. Super, szafeczka mnie uratowała. Wypad, chłopcy. Wiem, że jesteście bardzo podejrzliwi, ale możecie sobie już iść. Dobra, jebać. Nie chcę tym rzucać. Po co mam tym rzucać? Chcę po prostu się wydostać stąd. No, oni są czujni. Mam jeszcze strzały wodne? Niestety nie. To są takie, co trują. Okej, tędy się uda. Nie na to! Co ty zrobiłeś? Spieprzamy. No i idealnie.
It's wall a good night.
Can't say I miss this place.
Bye bye. A teraz idziemy... O właśnie, ukończono, super. Dostałem jakieś odblokowanie nowe. W proch się obrócisz. Ukończono poziom drapieżnik. Działałeś agresywnie i pokonywałeś wrogów wszelkimi dostępnymi środkami. No właśnie. Duch jak najmniejszy. Ostatnio miałem spryciarz, a teraz spróbujemy sobie zagrać tak, żeby nikogo jakoś nie kaleczyć. Kontynuuj. O, jestem w tym fajnym miejscu.
This is the chest where I keep all my supplies. I should ready myself before I leave.
Schowek. Nie chcę tutaj nic.
If I find things that I want to keep, I could put them here. Right now,
A my idziemy do kolesia, który nam dał to zadanie. Tutaj. Idziemy do Basso. Tak. Chcę. Dostaniemy pewnie jakąś kaskę za to. Będziemy mogli kupić ten śrubokręt, jakieś tam wyposażonko nowe, fajne. I się zabawimy.
Beware all Black Hands! From this day forward, any citizen caught thieving will be hanged by the neck.
Fajne macie, kurczę. Ostre prawo.
nothing changes hands in this city without Basso catching wind of it. He says it's a gift. In my line of work, I'm inclined to agree.
Dobra, idziemy.
Hungry as a...
Mm, tutaj są... Dlaczego to zaczęło się tak... E... Mi się wydaje przycinać? Coś dysk musi tam chyba pracować.
It's never as tight enough as it is.
Yesterday, I could have sworn I saw a man dressed in black crossing the roofs outside our apartment.
The rooftops? What was he doing up there?
I don't know.
Ojej, naprawdę?
I pulled away from the window. If I couldn't see him, he couldn't see me.
Kurczę, dlaczego ja tutaj zszedłem? Nie chciałem. Tutaj. Chyba że jedyna droga, którą się możemy dostać na dół, to jest po prostu podwórze. Oj! Kurczę, ledwo to przeżyłem. Ja, jesteśmy. Czarna alejka. Pewnie, że chcę wejść.
<sighs> Come on. Someone wants to meet you. <clears throat>
Why me?
Oh, your jolly nature? Your engaging conversation? I don't know. It's the guy you stole the ring for. You must have impressed him.
Who is he?
He's Orion. One of the guys standing up against the Baron and sticking up for normal people like you and me. Well, me, anyway. <laughs> He speaks a lot of sense. Fucking rarity in this place. He's down here helping the poor sods who have the gloom. It's nice to see someone putting their money where their mouth is. And, um, try not to be too, you know, you. We need this.
Okej.
How so?
Not enough for my liking. Still see your face.
It's good that you came, Garrett.
You're paying, aren't you?
With what little I have, yes.
Well, you bought my attention for now, at least.
Good. Please, walk with me. The Baron favors progress over pain, metal and stone over flesh and blood. And look what has happened.
I don't get involved in politics.
Ah, yes. You pride yourself on being a loner. Do you really think you have no stake in this?
It works for me.
But for how long?
Garrett? Uh, Garrett, I'm slipping! Ah!
This is your city, too?
What happened?
What happened?
You passed out. Are you okay?
I'm fine. What do you need from me?
Od tak ni z dupy sobie zemdlał. Serio?
I require a book. It's the only one of its kind still known to exist. I'm told it lies hidden somewhere in the House of Blossoms. <sighs> That brothel is busy day and night with the rich and famous. Discretion is the key.
Not enough for my liking.
I don't normally hold with stealing, but uh, in times like these,
I can still see your face.
Man of politics stealing by proxy. Sounds about right.
as right as a thief who steals for a good cause.
I'll get you your book.
You will be helping to secure a better future for everyone.
Okej. Ale najpierw musimy ogarnąć sobie wyposażenie.
I'll remember that.
Jak nie tutaj, to musimy iść tam, wiecie, gdzie kupiłem poprzednio.
The House of Blossoms. I never went there, but I know someone who did. Harry.
F jeden. Czekajcie, gdzie jestem, bo się troszkę pogubiłem. O, coś, coś błyszczącego ja tutaj widzę, bierzemy.
I don't know these streets anymore.
They were never kind.
You're right. Always thought I'd live and die in the city. Not this way.
I do góry. Mi zależy na wyposażeniu. Nie tutaj, nie tutaj.
Not enough for my liking.
Yeah, what did you tell him?
Para pa pa pam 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 pam. Tutaj.
A, przytrzymaj, okej. Przedostańmy się tam. Muszę naciskać. Yep.
You! On your knees!
Why? What'd I do?
Shut it, Bleater! Only Graven Newspade taught that.
Mogę wrócić, co nie? Pewnie, oczywiście. A tutaj? Co tutaj jest? Blokada. Roz- Chcesz ponownie... Nie chcę rozgrywać ponownie tego rozdziału.
I'm a Northcrest man. I have been my
Chcę się y, dowiedzieć. Czekajcie. Mysz i klawiatura. Układ klawiatury. Interakcja nie, koncentracja nie.
whole life.
Wyświetl mapę. O właśnie, w ten oto sposób. Basso. Sklep. Yy. Mogę się tutaj tak przenieść, że w sensie nie, nie mogę. To idziemy tutaj, tam. Jak się cofnę, nie będzie łatwiej? Spróbujmy.
What's that smell? <laughs> You pissed yourself, didn't you?
Jak się cofnę. Chyba tak. No właśnie. Yy, minimapa niekoniecznie. Chcę tą większą. O kurczę, widzicie ile tam jest zasuwania? No ale dotrzemy. Jazda.
You read the newspaper? They're saying the livestock cull worked.
Worked for killing all the animals.
Troszkę mnie to denerwuje, że zaczęło się tak ścinać z niewiadomych powodów. Wow!
Wish we could just cut down the lot of them.
Good luck getting the administration to do the paperwork.
Jep, jesteśmy. Jest i Garrett. Jest tu kto? Tutaj do Garreta i do sklepu. Wchodzimy. Pewnie, że chcę wejść do tawerny. Tam mają śrubokręt pewnie do sprz- na sprzedaż.
Look around you! Look what's become of your home! One year ago we had hope, but now the city's rotten
Nie krzycz!
I've something for all
with gloom.
Dotarliśmy.
your nefarious needs.
Bardzo fajnie, mnie to cieszy. Tutaj kup sprzęt, śrubokręt to przede wszystkim. Kupujemy. Tak. Kontynuuj. Mogę coś sprzedać? Sprzedaj wyposażenie. Strzała ze sznurem, nie jedzenie, mak tempa strzała. Kup wyposażenie. Na pewno wodną chcę. Pięć nam powinno wystarczyć. Albo od razu sześć. Zaszalejmy. Jeden mak. O, dużo kosztuje. Kup artefakty. Niestety nie stać mnie. Co tutaj jest fajnego? Później nożyce do drutu. Wyważanie łu-, wyważanie. Aha, nożyce.
You know where.
No niestety na nożyce mnie nie stać, trudno.
You gotta hide me. What? Why? I took Bertha's floral brooch down to Oxheart and Perry's. The pawn shop?
I w tym miejscu sobie, ziomeczki, zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić soczystej łapy w górę. A misję kolejną wykonamy sobie po prostu w kolejnym odcinku. Pójdziemy tam do tego domu ukraść tą księgę. Więc tyle. Trzymajcie się gorąco. Cześć.